Złożyłeś wniosek do dobrej rodziny, ale został odrzucony lub po prostu chcesz podnieść swoje indywidualne umiejętności, to trafiłeś dokładnie pod właściwy adres. Obecnie w GTA mam rozegrane ponad 10 tysięcy godzin, uwierz mi, mam o czym ci opowiedzieć. Najpierw musimy zoptymalizować twoją GTA, wchodzimy w ustawienia i ustawiamy wszystko na standard. Tak, będziemy musieli poświęcić twoją grafikę, ale wszystko to robimy, aby podnieść twój FPS do maksimum. Ustawiamy rozdzielczość na 5x4, to domyślna najszersza rozdzielczość grze. Teraz porozmawiamy o reduksach, ale tutaj wszystko jest ściśle indywidualne dla każdego. Ale ustawiamy priorytety na reduksy z usuniętymi śmieciami, aby zwiększyć ten sam FPS oraz mapę, na której są oznaczenia MCL, inne pozycje. To pozwoli ci szybciej orientować się na mapie. Przejdźmy do poprawy indywidualnej gry. Zacznijmy od twojego ekwipunku. Powinien być wypełniony mniej więcej tak. Broń na samej górze, kamizelki kuloodporne w centrum razem z apteczkami, cały niepotrzebny śmieć umieszczamy na samym dole. Po tym jak umieściliśmy wszystkie przedmioty w ekwipunku, trzeba to przećwiczyć. Umiejętność zmiany kamizelek kuloodpornych. Metoda jest bardzo prosta. Najpierw używamy bandaża, a następnie zakładamy kamizelkę kuloodporną. Ponieważ użyliśmy bandaża, jego animacja przerywa animację kamizelki kuloodpornej. Radzę wziąć 2-3 kamizelki kuloodporne i przećwiczyć to ćwiczenie kilka razy. Teraz przechodzimy do konfiguracji naszej myszy. Wchodzimy na pulpit Windows, wpisujemy w wyszukiwarkę mysz i tutaj odznaczamy pole, jeśli jest zaznaczone. Jeśli po wyłączeniu tego pola twoja czułość myszy stała się większa, to obniżamy ten suwak. Jeśli stała się mniejsza, to podnosimy. Stosujemy i zapisujemy. Jeśli nagle twój DPI na myszce jest wyższy niż 500, to radzę ci go obniżyć. Osobiście gram na 450 i czuję się całkiem komfortowo. Jeśli nagle grasz na DPI większym niż 800-900, to obniżaj go stopniowo o 50-100. Jeśli nagle bardzo gwałtownie obniżysz swój DPI, to będziesz czuł się jak wieża. Dlatego robimy wszystko stopniowo. Tak, bracia, chciałbym poruszyć taki temat jak celownik. Zobaczcie, wchodzimy w F2, ustawienia, celowniki. Tutaj możemy wybrać celownik niestandardowy lub standardowy. To znaczy, że niestandardowy to celownik dostosowany, a standardowy to ten, który macie domyślnie. Długość linii, wszystko dostosowujemy indywidualnie, aby zastosować, jeśli nagle nie został zastosowany, skopiowaliśmy kod, kleiliśmy, zastosowaliśmy. Oto macie zastosowany celownik. U mnie jest taki mały, zielony. Czym tkwi jego wada? Zobaczcie, jeszcze nie skierowaliśmy go na model, a już świeci na czerwono. Jeśli strzeliliśmy w ten czerwony punkt, to widzicie, naboje nie reagują. To znaczy, że nie we wszystkich momentach, to znaczy tutaj tego nie ma. Bliżej nóg jest, to jego niewielka wada. Jeśli chcieliśmy wziąć standardowy, również F2, standard, wszystko, oto mamy zastosowany standardowy kółeczko. Widzimy, odprowadzamy do modelki. Tutaj nasz niestandardowy celownik świecił na czerwono, już nie świeci. Przykładamy do modelu, wszystko jest w porządku. Istnieje kilka rodzajów standardowych celowników. Wszystko również dostosowane do siebie. To jest nasze wideo proste. Oto skomplikowane zastosowaliśmy, teraz mamy taki oto kółeczko z kropką. Wszystko jest w porządku, on tu działa. Tak, bracia, teraz porozmawiamy trochę o ruchach. Zobaczcie, są dwa rodzaje ruchów, to AD i VSD. WSD to ruchy okrężne, a D to po prostu ruchy w linii w lewo, prawo, w lewo, prawo. To jak woli, tak wybiera. Moim zdaniem AD jest znacznie lepsze do szycia, czyli teleportujesz się w momencie, gdy postać zaczyna przechylać się w lewo. Gdy trochę się przechyli, naciskasz w prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Możesz nawet trochę oszukiwać, ściskając w lewo, potem nagle w prawo, potem lewo, prawo, lewo, prawo, potem w prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Ale to przychodzi z doświadczeniem. Jednak w rzadkich przypadkach będziecie tak wychodzić na czołowe starcie, strzelając się. Tutaj najważniejsze jest wszystko pozycyjnie. To, jak korzystna jest wasza pozycja, w wielu przypadkach odgrywa decydującą rolę w wyniku waszej walki. Zawsze zajmuj pozycję od prawego ramienia, połowa twojego ciała będzie za osłoną, co stwarza niedogodności dla twojego przeciwnika. Od lewego ramienia jesteś całkowicie odsłonięty dla twojego przeciwnika. Oto kolejny trik. Wyobraźmy sobie sytuację, że masz mało HP i twój przeciwnik o tym wie. Twoim zadaniem jest trzymać przeciwnika w zasięgu celownika, poruszając się wzdłuż ściany do tyłu, strzelając do niego. W ten sposób, poruszając się do tyłu, nadal pozostajesz w jego polu widzenia, a ty doskonale widzisz go w całości. A oto jak to będzie wyglądać z jego strony. Co się tyczy treningu celowania, postaw sobie za cel grać codziennie na arenie, aż zrobisz po 100 zabójstw z karabinu lub sajgi. Albo zawołaj swoich przyjaciół i rozpocznijcie walkę drużynową, będzie jeszcze ciekawiej. Polecam mapę, magazyn, według mnie jest to w miarę zbalansowana mapa. I zapamiętaj jedno, żadna arena ani Aim Pro Labs nie zastąpią ci rzeczywistego doświadczenia gry w rodzinne kopty lub strzelania na torze. Im więcej będziesz grać w rodzinne kopty, tym lepszy będziesz w tych rodzinnych kopty. Im więcej będziesz grać na torze, tym lepszy będziesz na tym samym torze. A ja będę się żegnać, dawajcie like, piszcie komentarze, jak wam się podobał filmik, będę wdzięczny za każdą krytykę. A my zobaczymy się w nowych filmach. Pa, pa.